To jest diafragma Caya. Diafragmę Caya należy zawsze stosować wraz z żelem Caya Gel. Nałóż około pełną łyżeczkę na diafragmę Caya. Ściśnij diafragmę Caya, chwytając za wypustki. Wprowadź ją głęboko do pochwy. Znajduje się w górnej części pochwy za kością łonową. Sprawdź palcem, czy szyjka macicy jest zakryta. Jeśli jest zakryta, możesz bezpiecznie uprawiać seks. Diafragma i żel Caya zapobiegają przedostawaniu się plemników. Po ostatnim stosunku Caya musi pozostać w pochwie przez co najmniej sześć godzin. Wyciągnij diafragmę Caya, pociągając delikatnie za uchwyt. Po zakończeniu umyj ją wodą z mydłem. Wysusz ją i schowaj do futerału. Twoja Caya może być używana przez dwa lata. Więcej informacji diafragma caya kropka p l.